Grypa co roku atakuje Polaków, wywołując czasami naprawdę poważne objawy. Jednak jest choroba, która łudząco ją przypomina i potrafi zabić w zaledwie 24 godziny. Na szczęście są skuteczne metody na to, jak jej zapobiegać. Grypa jest jedną z najpowszechniejszych chorób znanych człowiekowi. Wirus ten zmienia się tak szybko, że naukowcy nie nadążają nad jego badaniem. Jednak sama w sobie nie stanowi dużego zagrożenia. Pamiętać jednak trzeba, że jej następstwa potrafią być śmiertelne. Natomiast istnieje inna choroba, która niestety często jest bagatelizowana, a to ogromny błąd ze strony rodziców, ponieważ w tym przypadku najważniejszy jest czas. Choroba wyglądająca jak grypa, ale znacznie od niej niebezpieczniejsza meningokoki, zapewne wielu z nas kiedyś słyszał już tę nazwę, ale czym tak dokładnie są te drobnoustroje? Jest to nic innego jak rodzaj bakterii chorobotwórczej, której infekcja przebiega niezwykle szybko i w zaledwie 24 godziny może doprowadzić do sepsji, która jest bezwzględnym stanem zagrożenia życia. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza że większość rejestrowanych zachorowań występuje u dzieci do 5 roku życia. Choroba w swojej początkowej fazie łudząco przypomina grypę, przez co może zmylić zarówno rodziców, jak i lekarzy. Dopiero późniejsze objawy pokazują, z czym dokładnie mamy do czynienia. Niestety w wielu takich przypadkach może być już za późno, dlatego tak ważna jest profilaktyka w walce z tą bakterią. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że meningokoki przenoszą się drogą kropelkową. To oznacza, że możemy się zarazić, chociażby od przebywania w jednym pomieszczeniu z chorą osobą. Również korzystanie ze wspólnego talerza, sztućców czy jedzenie tego samego owocu niesie za sobą niebezpieczeństwo zarażenia. Niestety dzieci często właśnie narażają się przez takie zachowanie na zakażenie. Na szczęście jest metoda, która w znacznym stopniu zmniejsza ryzyko infekcji.
Jest nim oczywiście szczepienie, które w przypadku Polski jest płatne. Jednak biorąc pod uwagę bilans zysków i strat, decyzja o jego podaniu powinna być wręcz banalna w podjęciu. Szczepienia to skuteczna i bezpieczna ochrona przed chorobami zakaźnymi. Rosnąca liczba rodziców, którzy nie chcą z niej korzystać dla dobra swoich dzieci, budzi mój niepokój. Zakładam jednak, że ich sprzeciw wobec działań profilaktycznych nie wynika ze złej woli. Rodzice, mając błędne informacje, podejmują czasem decyzje, które w ich mniemaniu są słuszne, nieświadomie narażając dziecko na niebezpieczeństwo. I właśnie dlatego widzę ogromną potrzebę, aby rozpowszechniać wiedzę na temat korzyści płynących ze stosowania szczepień ochronnych, mówi lekarz Piotr Hartman, przewodniczący Fundacji Rozwoju Pediatrii.